Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem V R C, a to jest Football Manager dwa tysiące dwudziesty drugi. Zrestartowałem kariery dziesięciu polskich reprezentantów. Troszeczkę ich odmłodziłem, dając im wszystkim rok urodzenia dwa tysiące drugi, zostawiając im natomiast potencjał taki, jaki mieli domyślnie w Football Managerze, ale obniżając troszeczkę ich obecne umiejętności, no bo wiadomo, w wieku osiemnastu czy dziewiętnastu lat ci piłkarze byli troszkę słabsi niż są obecnie. Teraz mamy rok dwa tysiące trzydziesty piąty, jest dwunastego czerwca i sprawdzimy sobie, jak potoczyłyby się w świecie alternatywnym kariery właśnie tych dziesięciu reprezentantów. Mamy tutaj Fabiańskiego, Szczęsnego, Bednarka, Krychowiaka, Zielińskiego, Klicha, Linettiego, Lewandowskiego, Milika oraz Piątka. Czy to są najlepsi obecnie polscy piłkarze? Tu można oczywiście na pewnych pozycjach dyskutować, natomiast wybrałem akurat te dziesięć nazwisk i zobaczymy sobie teraz, jak to wszystko będzie wyglądało. Co by było, gdyby oni znowu zaczęli swoje kariery, gdzie by ta droga piłkarska ich zaprowadziła. Natomiast zanim zaczniemy, to ja serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału, dołączenia do naszej football managerowej społeczności oraz również do odwiedzania naszych mediów społecznościowych, czyli mój profil V R C na Facebooku, grupa Tawerna Piłkarskich Menadżerów oraz serwer Discord. Macie zawsze linki do tych social mediów pod każdym z odcinków. No to sprawdzamy sobie, słuchajcie, po kolei. Zaczynamy od bramkarzy. Co by było, gdyby Łukasz Fabiański jeszcze raz rozpoczął swoją piłkarską karierę? Jak ten, ten jego profil w wieku trzydziestu trzech lat by wyglądał? Słuchajcie, Łukasz ma pięćdziesiąt sześć spotkań dla reprezentacji Polski. To jest oczywiście zsumowane z tym, co miał wcześniej, bo tego nie, nie, nie usuwałem. Natomiast faktycznie Łukasz rozwinął się bardzo, bardzo dobrze. No niemal tak dobrze, jak, jak faktycznie rozwinął się w rzeczywistości. No i w tym momencie w roku dwa tysiące trzydziestym piątym jest bramkarzem Sewilli. No i zobaczmy, jaka była jego droga kariery. Rozpoczynał w Legii Warszawa. Później przeszedł do Juventusu. Tutaj oczywiście jest nowy update, nie mam fixa, więc nazywa się to Zebre. Nie mam fixa, bo nie rozpoczynam nowych karier, więc jest mi to niepotrzebne. cztery miliony euro. Za tyle Legia oddaje go do Juventusu. W Juventusie Fabiański kariery nie robi, więc przechodzi do Chelsea Londyn. Tutaj też nie jest bramkarzem podstawowym w angielskiej Premier League. No i to skutkuje transferem do Sewilli za dwadzieścia trzy miliony euro i od wielu, wielu lat, od lat jedenastu jest podstawowym bramkarzem hiszpańskiego klubu. Czyli można powiedzieć, że Łukasz z tej swojej alternatywnej kariery byłby chyba zadowolony. Mi się wydaje, że tak. Patrzymy dalej. Wojtek Szczęsny. Już łącznie sto osiemdziesiąt trzy spotkania dla reprezentacji Polski. Oczywiście mówię, łącznie z tym, co miał rozegrane wcześniej. No i widzimy, że faktycznie tutaj rozwój tego piłkarza no niemal porównywalny z tym, co stało się w rzeczywistości. A teraz patrzymy, jak potoczyła się kariera Wojtka Szczęsnego. Oczywiście rozpoczynał w Legii, Warszawa, e, patrzę sobie później Bayern, wolny transfer do Bayernu, ale w Bayernie za wielu szans, żeby grać nie miał, więc postanowił przenieść się do Arabii Saudyjskiej i tam zarobić troszkę petrodolarów. Al-Ittihad, potem Al Nassr i w końcu kupuje go Inter Mediolan za milion euro. No i wraca do Włoch, w sensie oczywiście wraca w kontekście tego, co mamy w rzeczywistości, i jest bramkarzem podstawowym ekipy z Mediolanu. No a oni robią doskonały interes, bo płacą za Wojtka tylko milion euro, a on jest w tym momencie wart na pewno dużo, dużo więcej. No, jest zawodnikiem podstawowym w Serie A, więc generalnie gdzieś tam to się układa tak samo, jak układa się w rzeczywistości. E, sprawdzamy sobie teraz Jana Bednarka, co by było, gdyby on rozpoczął znowu swoją karierę w Lechu Poznań. Poszedłby do Galatasaray za dwa miliony euro, potem do Borussii Dortmund za niemal dwadzieścia, ale tu podstawowym środkowym obrońcą nie jest, więc idzie do Anglii. Za czterdzieści osiem i pół miliona euro kupuje go Liverpool, a później trzydzieści trzy i pół miliona do Napoli i w Napoli znajduje swoje miejsce, jest zawodnikiem podstawowym. No i na razie każdy z tych polskich zawodników gdzieś tam swoje miejsce na świecie znajduje po mniejszych albo większych perturbacjach kontraktowych, ale jednak kończy w klubie, w którym gra i jest postacią znaczącą. Grzesiu Krychowiak. No ciekawe, jak potoczyłaby się kariera Grzegorza Krychowiaka, gdyby on zaczął znowu w Bordeaux. Więc wyszło tak, że jest w Bayerze Leverkusen za dwadzieścia osiem i pół miliona. Bayer sprzedaje go do Realu Madryt za trzydzieści osiem milionów euro. Potem idzie do Romy za dwadzieścia trzy i pół miliona, tu jest zawodnikiem podstawowym i w końcu na wolnym transferze do Barcelony. I trochę w tej Barcelonie gra, potem e, ostatni transfer to jest jedenaście milionów do Chelsea. No myślę, że z takiej kariery Grzegorz Krychowiak byłby bardziej zadowolony niż e, z kariery, którą ma obecnie. Naprawdę fajna podróż, bo Bordeaux, Leverkusen, Real Madryt, Roma, Barcelona odwiedził dwa najlepsze kluby w Hiszpanii. No i Chelsea na koniec też na pewno, e, też na pewno nieźle. Piotrek Zieliński, słuchajcie. Piotrek Zieliński oczywiście rozpoczynał w Zagłębiu Lubin. Odszedł do Sportingu Gijón za siedemset tysięcy euro do Hiszpanii. No i tu był zawodnikiem czołowym. To skutkuje transferem do Leeds za dwadzieścia dwa i pół miliona euro. Tutaj jakiejś tam wielkiej kariery nie zrobił, trochę postrzelał, trochę poasystował. I w końcu transfer do Olympique Marsylia za osiemnaście i pół miliona euro. No nieźle, nieźle, tylko ten Sporting Gijón mi tutaj tak za bardzo nie pasuje. Natomiast Leeds United i Olympique Marsylia to już troszeczkę lepiej, nieźle to e, wygląda. Dalej Mateusz Klich, który w tym momencie jest w Ajaxie Amsterdam. Nieźle, fajnie się rozwinął jego profil, bardzo dobrze mentalnie, bardzo dobrze fizycznie. Jesteśmy z tego zadowoleni i patrzymy sobie, jak to by było, gdyby on znowu grał w Cracovii. Z Cracovii przechodzi do francuskiego Strasburga za cztery miliony euro. Potem mamy transfer do Bayeru Leverkusen za dwadzieścia siedem i pół miliona. No tu jest zawodnikiem czołowym, osiąga no fajną liczbę asyst, dziewięć, osiem, dziewięć, osiem, więc nieźle to w Niemczech wygląda. No i w końcu odchodzi do Ajaxu Amsterdam za dwadzieścia milionów euro. No i w Holandii oczywiście, która nie jest ligą zbyt wymagającą dla takiego zawodnika, jest oczywiście zawodnikiem podstawowym. Dalej, słuchajcie, no dalej mamy już Karola Linettiego. Sampdoria, no proszę bardzo, kto by się spodziewał, słuchajcie. Profil bardzo podobny do tego, co jest w rzeczywistości. Tutaj mamy oczywiście rozpoczęcie kariery w Lechu Poznań i jest transfer do Włoch za ponad trzy miliony euro. Widzimy, w tej Sampdorii się tutaj, można powiedzieć, osadził bardzo mocno Karol Linetty w tym klubie. No i tu jest zawodnikiem podstawowym, strzela, asystuje, więc też ta kariera całkiem nieźle wygląda. No i trzech naszych najlepszych zawodników, czyli grających w ataku, Lewandowski, Milik i Piątek. Może zacznijmy sobie od Piątka, a Milika i Lewandowskiego zostawmy sobie na, na koniec. Szczególnie Robert Lewandowski mnie interesuje, jak ta jego kariera potoczyłaby się, gdyby on jeszcze raz ją rozpoczął. Krzysztof Piątek jest w tym momencie w Nicei. Jest w Nicei, ma trzydzieści dwa lata, rozpoczyna oczywiście w Zagłębiu, potem idzie na wypożyczenie do Fiorentiny. Wraca do Zagłębia, strzela sporo w Ekstraklasie. Mamy potem River Plate. No tego to bym się nie spodziewał, że, że Piątek będzie gwiazdą piłki argentyńskiej, no bo tak to trzeba nazwać. On strzela odpowiednio szesnaście, osiemnaście, dwanaście, czternaście, piętnaście bramek. I w końcu wraca do Europy, do Nicei właśnie, no ale tutaj w ligę niezbyt mu idzie. Dwa sezony i tylko sześć goli. Mówię tylko, no bo jednak można było oczekiwać czegoś więcej. Zobaczmy Arkadiusza Milika, on też jest we Francji. Oj, tu słabiej się ten profil rozwinął niż, niż w rzeczywistości. Nie poszło tak, jakby sobie tego życzył pewnie sam Arkadiusz Milik, ale to wynika z faktu, że, e, słuchajcie, ja tutaj go w ogóle e, rozpoczęliśmy w, e, rozpoczęliśmy w Olimpiku Marsylia, a miał rozpocząć w Górniku Zabrze. Natomiast w tym Olympique Marsylia widzimy, że no niespecjalnie jemu szło. Był wtedy młodym dziewiętnasto-dwudziestoletnim zawodnikiem. Potem było Nîmes Vigo, Celta Vigo. No i w Celcie Vigo też nie, na początku nie grał, albo grał w rezerwach, dopiero później gdzieś tam ten jego talent eksplodował i dopiero potem Toulouse. W tej Toulouse już idzie troszkę lepiej, no ale to na poziomie Ligue jeden, tak? Czyli drugiej ligi francuskiej, no więc tutaj strzela, ale to, że się nie rozwinął i że ta kariera nie potoczyła się lepiej, jest wynikiem tego, że po prostu był w Marsylii, no i nie grał. Nie grał, nie grał długo, bo nie grał aż do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego, tak wiecie, yy, systematycznie, no i to wpłynęło na, na to, że te jego parametry niestety nie, nie powędrowały zbyt szybko do góry. No szkoda troszeczkę. No i ostatnim zawodnikiem jest oczywiście Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, o, no ładnie się rozwinął, ładnie się rozwinął, czyli tak jak rozwija się Robert w rzeczywistości, łącznie dwieście trzydzieści pięć spotkań i nawet Robert ma obywatelstwo angielskie. To jest ciekawostka, zarabia bardzo dużo, no to jest napastnik klasy światowej, bardzo, bardzo To, to widać. I tutaj Manchester City. Od razu do Manchesteru City z Legii Warszawa, no bo zaczynał w Legii Warszawa, prawie dziesięć milionów euro, ale w Manchesterze City ten zawodnik jest po prostu gwiazdą. No, no on tutaj na początku może mu tak bardzo nie szło, ale był wtedy stosunkowo młodym piłkarzem, no ale później, słuchajcie, on teraz trzydzieści nawet trzy gole. E, trzy sezony temu zdobył dla Manchesteru City, potem dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, no niesamowicie to wygląda. Zobaczmy sobie historię jego, mm, może nagród. Zobaczmy, jak to, słuchajcie, wygląda w kontekście właśnie nagród, ale tych może najważniejszych. O, jest ich sporo. Jest ich naprawdę, naprawdę dużo. Oj, to tutaj musielibyśmy to naprawdę długo, długo przeglądać. Jest tego cała masa. Polski piłkarz roku, piłkarz miesiąca w Anglii, złoty but Pucharu Mistrzów, jedenastka tygodnia angielskiej Ekstraklasy, no wszystko. Wszystko zgarnia Lewandowski, co tylko może, ale zerknijmy sobie może na, na świat i tutaj na, na te nagrody, bo, bo może być tak, że tutaj w Manchesterze City może udało się Lewandowskiemu tą złotą piłkę zdobyć. Już patrzymy, Goal pięćdziesiąt to nas nie interesuje, złota piłka. No i jest Robert Lewandowski, dopiął swego i to pięciokrotnie. Robert Lewandowski zostaje, zostaje e, zwycięzcą złotej piłki w barwach Manchesteru City, czyli on powinien grać w Manchesterze, w Manchesterze City, a nie w Bayernie Monachium, żeby tą złotą piłkę zdobywać. Raz tylko przerwał tą dominację Kylian Mbappé. No a tak to dwa tysiące dwudziesty dziewiąty, dwa tysiące trzydziesty, trzydziesty drugi, trzydziesty trzeci i trzydziesty czwarty. Robert Lewandowski w barwach Manchesteru City jest piłkarzem najlepszym na świecie. Zresztą, jeżeli chodzi o zawodnika roku, podobnie. No w jedenastym roku wyobrażam sobie, że co sezon on jest tutaj tym najlepszym napastnikiem. Goal pięćdziesiąt, też bardzo często Lewandowski, wcześniej Haaland, Mbappé czterokrotnie. No ładnie to wygląda, słuchajcie, ładnie to wygląda. No podsumowując, to te kariery tym polskim zawodnikom w sumie się udały. Oprócz Milika być może, który ląduje w Toulouse. No Piątek tutaj bym nie przypuszczał, ale w Ameryce Południowej na pewno go znają. Fabiański w Sewilli to można być zadowolonym, Szczęsny w Interze też jest ok, Bednarek, Krychowiak, dobre kluby, Zieliński, Olimpik Marsylia, Klich, no na jego umiejętności Ajax Amsterdam, Linetty, Sampdoria, no bo Włochy, Sampdoria zresztą wiadomo, no i ten Milik i Piątek, tak, Toulouse i Nicea, tutaj pewnie mogło to wyglądać e, troszeczkę lepiej. No tak by się te kariery potoczyły tym zawodnikiem, tym zawodnikom według Football Managera. Ciekawa sprawa, może zrobimy sobie jeszcze taki jeden odcinek, w którym sprawdzimy sobie gwiazdy światowe. Na przykład e, takie już po trzydziestce, wiecie, jak Benzema na przykład. Zobaczymy, jak ta jego kariera by się potoczyła, gdyby jeszcze raz się rozpoczęła e, i tak dalej, i tak dalej, tak? Czyli ci zawodnicy Eden Hazard na przykład. No ciekawe też, jakby to e, wyglądało. Ale to może w odcinku kolejnym zrobimy sobie właśnie taką e, symulację. Za dzisiejszy Wam serdecznie dziękuję. Jeszcze raz zapraszam do subskrybowania kanału. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!